W ramach jedenastej edycji Narodowego Dnia Sportu w Kędzierzynie-Koźlu odbywają się u nas turnieje z różnych dyscyplin, z siatkówki, z piłki nożnej i z koszykówki, streetball. Na wszystkich naszych obiektach Orlik na ulicy Partyzantów dziewiątego maja oraz na ulicy Skarbowej odbywają się turnieje. Właśnie około godziny czternastej rozpoczyna się cały event. Liczymy na to, że na koniec dnia powiemy, że frekwencja dopisała. Na każdym z orlików będzie rozgrywana inna dyscyplina. Na ulicy Partyzantów turniej w piłkę nożną, na Skarbowej turniej streetball w koszykówkę, a u mnie na dziewiątego maja siatkówkę.
Dzisiaj z okazji Dnia Sportu, Narodowo, z okazji Dnia Narodowego Sportu siedemnastego września Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji organizuje turniej, e, e, turniej e, drużyn, dzi-, dzikich drużyn. E, w związku z tym na ulicy Skarbowej odbył się turniej piłki koszykowej trzy na trzy. E, w dniu dzisiejszym zgłosiła się, były dwie kategorie. W kategorii Open e, rocznik dwa tysiące dziesięć i starsi zgłosiło sześć, się sześć drużyn. E, Mecz odbywa się nadal, natomiast kategoria młodsza, rocznik dwa tysiące jedenaście dwa tysiące czternaście właśnie ukończył, ukończył swój mecz. Mamy tutaj małych zwycięzców. Celem turnieju jest przede wszystkim popularyz-, popularyzacja gry w koszykówkę, integracja społeczeństwa gminy Kędzierzyn-Koźle oraz promocja gminy Kędzierzyn-Koźle jako gminy przyjaznej sportowcom. Wszystkim tutaj mocno kibicujemy. Jeśli chodzi o piłkę koszykową, chętnych do gry jest coraz więcej i, i to są osoby młodsze, to są szkoły podstawowe, jak również szkoły ponadpodstawowe, roczniki starsze. Coraz bardziej rozpowszechniona jest piłka właśnie streetball, czyli gra trzy na trzy, dzięki której my możemy w różnych warunkach atmosferycznych i na różnych boiskach rozegrać wspaniały mecz.
Dużo jest chętnych, więc taki turniej na pewno ma sens i, i potrzeba jest na takie turniej.